Liczba przeciwna do liczby minus 2 do potęgi trzeciej razy 1 druga do potęgi minus piątej podzielić przez pierwiastek z 8 do potęgi szóstej jest równa. Tutaj zobaczmy, mamy wyniki w stylu 1 druga, minus 1 druga, dwójka i minus dwójka, czyli to są wyniki, to są potęgi liczby 2. Zobaczmy, 1 druga to jest 2 do potęgi minus pierwszej, minus 1 druga to jest minus 2 do potęgi minus pierwszej, 2 to jest inaczej 2 do pierwszej, a minus 2 to jest minus 2 do potęgi pierwszej. I to, co proponuję w tym zadaniu, to pozamieniać te wszystkie liczby na potęgi liczby 2. Wyjdzie nam z tego jakiś wynik, a następnie zrobimy z tego liczbę przeciwną, bo tej przeciwnej liczby musimy pamiętać. Nie wystarczy to wyliczyć, trzeba zrobić z tego jeszcze liczbę przeciwną. Czyli skoro robimy liczbę przeciwną, to daję minus z przodu i zapisuję minus 2 do potęgi trzeciej, minus 2 do potęgi trzeciej. Oni dali to w nawias. Zobaczmy, że minus 2 do potęgi trzeciej zapisane w ten sposób to będzie to samo co minus 2 do trzeciej, gdyż nieparzysta potęga zachowuje znak wyrażenia, razy 1 druga to jest 2 do minus pierwszej i do potęgi minus piątej. Podzielić przez, mamy pierwiastek. Pierwiastek to jest podniesienie do potęgi 1 drugiej. 8 to jest inaczej 2 do trzeciej. I to wszystko jeszcze do potęgi szóstej. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Mamy minus z przodu. Będzie minus 2 do trzeciej. Zapisuję to jako 2 do trzeciej razy 2 do minus pierwszej do minus piątej. Mnożymy te liczby, to jest 2 do piątej. Tutaj to minus 2 do trzeciej. Tak, przez mamy tutaj 2 do trzeciej do potęgi 1 drugiej i do szóstej. Musimy powymnażać te liczby. 1 druga razy 6 to jest 3, 3 razy 3 to jest 9, czyli mamy 2 do potęgi dziewiątej. I co z tego wyjdzie? 2 do trzeciej razy 2 do piątej to jest 2 do ósmej, czyli minus 2 do ósmej przez 2 do dziewiątej. 2 do ósmej przez 2 do dziewiątej odejmujemy wykładniki, czyli to będzie minus, to pamiętajmy, że jest minus przed nawiasem, będziemy mieli minus z minus 2 do potęgi 8 odjąć 9 to jest minus pierwszej. Dwa minusy dają nam plus, czyli mamy 2 do potęgi minus pierwszej, czyli to będzie odpowiedź A. Czyli 1 druga, innymi słowy. Odpowiedź A.